Mówi teraz naród to, naród tamto. A ja mówię, nie będzie żadnego narodu, dopóki podstawowe prawa robotników nie zostaną wywalczone. Jakie to prawa, zapytać? A no powiem wam, jak w kościele. Po pierwsze, nie będziesz miał ruskiej nachajki nad sobą. Drugie, twój głos będzie znaczył tyle, co głos bogacza i fabrykanta.
Zapomnieliście dodać przed tym waszym nowym dekalogiem: jam jest socjalizm twój czerwony, który cię wywiódł z ruskiego domu niewoli i kajdany razem z butami ci ściągnął.
O co wam chodzi?
Dużo mówicie tu o równości, powszechnym głosowaniu i tym podobnych, ale ani słowa o podnoszeniu ducha narodowego.
Guzik pan podniesiesz, jak ludzie nie będą mieli co do garnków włożyć. Piękno duchów mamy w tym kraju dosyć!
Tak jest! Za pysk prowokatora, brać go!
Towarzysze, jest wolność słowa! Wolność słowa!
Mówcie, mówcie. O prawach robotnika miało być.